Rodzicielka. Słowo dzisiaj kompletnie niemodne, które nawet nie kojarzy nam się za bardzo z kobiecością. A Maryję nazywamy rodzicielką. Dlaczego? Maryja urodziła Jezusa. Sprawiła, że Bóg daleki, Bóg niewidzialny, Bóg ukryty stał się kimś niesamowicie bliskim, widzialnym, namacalnym, dotykalnym. Możemy Go spotkać, możemy Go posłuchać, możemy się Nim zachwycić. Właśnie dzięki Maryi. My kobiety mamy tą niesamowitą właściwość, że możemy sprawiać, że staje się widoczne to, czego nie widać na pierwszy rzut oka. Dobroć, radość, szczerość, piękno, wrażliwość, czułość, wzruszenie, prawda. Nie widzimy tych rzeczywistości, a jednak, kiedy pragniemy, stają się one widoczne w naszych spojrzeniach, w naszych uśmiechach, w naszych gestach, w naszych słowach, w naszych czynach, wyborach i postawach. Wtedy właśnie stajemy się podobne do Maryi, ponieważ to, co jest dla nas źródłem życia, staje się życiodajne dla innych. Bądźmy otwarte na życie, na to życie, które jest darem Boga w nas, a wtedy będziemy ożywiały tych wszystkich, których spotykamy w naszej codzienności.